Witam Was bardzo serdecznie. E, filmiki co prawda pojawiały się co miesiąc, ale ja nie nagrywałam od wakacji. Jak widzicie, zmieniło się to, że z moich blond włosów zrobiły się brązowe. Wróciłam do brązowych, jeszcze są troszeczkę e, krótsze. Teraz mam je zakręcone. E, możecie, możecie je ocenić, mi się podoba. Fa- fajnie wyglądają, są takie zdrowsze o wiele. Nie wiem, sama sobie zobaczę, jak to... Sama sobie obczaję na filmie, jak to wygląda. E, tu pewnie będziecie mieli zdjęcia tych włosów, jak one wyglądały, bo to była tragedia. A teraz są takie. I odzywam się do Was, bo w końcu coś będzie się działo. A, jeszcze mam nowe paznokcie. One pod wpływem ciepła zmieniają... Ten jeden paznokieć zmienia się na niebieski. E, teraz mam takie w połowie. E, ale to nie jest istotne, ponieważ za niedługo wyjeżdżam na Węgry na cztery dni, chociaż w zasadzie będzie to jak pięć dni, więc mam nadzieję, że uda mi się dla Was nagrać jak najwięcej rzeczy z tego wyjazdu. Pewnie Wam nagram, jak się pakuję, jak, jak będzie wyglądała nasza podróż, ponieważ będziemy musieli pojechać pociągiem do Warszawy. W Warszawie spędzimy z jakieś osiem godzin, bo po prostu jakbyśmy pojechali późniejszym pociągiem, to byśmy nie zdążyli na lotnisko, bo jakby był godzinę wcześniej pociąg, to na spokojnie, ale przez to, że jest godzinę później, a jeszcze mogą być jakieś opóźnienia, to wolimy nie ryzykować i po prostu przesiedzieć całą noc w Warszawie. No i mamy z samego rana lot i jesteśmy sobie w zasadzie, jeżeli wylądujemy właśnie rano na Węgrzech, to jesteśmy właśnie ten dzień, to już jest taki jakby jeden cały dzień i piątego dnia jakby wracamy. Mamy cztery noce, ale wychodzi w zasadzie pięć dni. E, I właśnie lecimy sobie samolotem. E, mamy już tam e, ogarnięty hotel, właśnie bilety są ogarnięte, e, w miarę pociągi są ogarnięte też tam, e, żeby dojechać do naszego hotelu i żeby dojechać w ogóle do Warszawy. Więc mamy w miarę wszystko ogarnięte i, i co? I zobaczymy, jak nam to wyjdzie. Całość planujemy wydać na te pięć dni, planujemy wydać tak w granicach tysiąc pięćset złotych, bo znaleźliśmy fajne, tanie loty za tak e, około chyba dwieście trzydzieści, dwieście, dwieście pięćdziesiąt złotych za osobę w dwie strony. I hotel jest też fajny, bo wychodzi czterysta złotych na, za te cztery noce. I to jeszcze tak, że można jeszcze mieć śniadanie, ale to dodatkowo trzydzieści złotych, to my stwierdziliśmy, że mm, idziemy po taniości. E, więc Tak, więc tak to nam jeszcze wyszło. Więc do, ale wiecie, doliczając jeszcze jakieś atrakcje właśnie, pociągi, pociągi też tam w Budapeszcie, to wiecie, jakieś zakupy, zakupy jedzeniowe, to nam troszeczkę wyjdzie więcej, więc e, tak obstawiam. Więc obstawiamy w granicach tysiąc pięćset złotych, maksymalnie dwa tysiące. I oczywiście, że pakuję się do tego plecaka. Zobaczymy, jak mi to wyjdzie, bo jednak no, jedziemy na ferie, a w ferie to jest, wiecie, styczeń, luty, jest zimno, więc tam też będzie zimno. Yy, I wiecie, i chociaż w sumie przecież byłam na Islandii i tam też było zimno i na spokojnie się dało spakować. Więc myślę, że myślę, że będzie okej. Myślę, że będzie okej. Tak, myślę, że będzie okej. Yy, mam też kalendarz adwentowy w ogóle. Tadam! Yy, polecam wam w ogóle z tego Kindera kalendarz adwentowy. Yy, ale to, to nie o tym, bo to już pewnie wleciało dawno po świętach. Yy, no, myślę, że będzie okej. Pokażę wam na pewno, jak się ubiorę w czasie naszego wyjazdu, co zapakuję, wszystkie jakieś... Witam, mamy kwiecień. Pewnie się zastanawiacie, gdzie są te filmiki, gdzie się właśnie pakuję, gdzie wam pokazuję, co mam ubrane na sobie na tym wyjeździe. Zapomniałam nagrać, bo standardowo się nie wyrobiłam na czas <laughs> i pakowałam się na ostatnią chwilę. I myślę, że damy radę. Mam nadzieję, że nam się ten uda, u, wyjazd uda i że będzie super. No i tutaj jeszcze mam prezenty. Mamy tutaj prezent dla Adama, czyli jego ulubiona woda kokosowa, jego ulubiona czekolada, takie coś z Kika do kuchni. Nie wiem, bardzo fajne jest do tego. To jak byliśmy w Warszawie, to wygraliśmy takie trzy maskotki, to mu daję teraz taką jedną, bo jest słodziutka i mieliśmy się nimi podzielić, ale tak wyszło. Taką świnkę, którą kiedyś popsuł ze znajomymi. Jego ulubione Ferrero Rocher i Reese's. Tu mamy takiego po prostu dwa. Tutaj w formie batona i taka wielka śna. I będziemy to pakować.
W torbę z H i M. Mistrzyni pakowania prezentów. Patrzcie, jak wygląda. Tutaj standardowo. Są zapakowane. Cała jedna taśma klejąca została zużyta. Jeszcze troszeczkę mi zostało. I mamy to. Ten wygląda najlepiej, pomimo tego.
A tutaj już mamy mnie na święta, na Wigilię i jeszcze w międzyczasie e, był Nowy Rok.
Trzy, dwa, jeden, nowy rok! Mamy nowy rok!
I czas rozpocząć nasz wyjazd do, na Węgry, do Budapesztu. Właśnie tutaj już jedziemy pociągiem, jesteśmy w Koninie. Właśnie sobie jechaliśmy bardzo, bardzo długo, aż w końcu dotarliśmy na Warszawę Gdańską. I w Warszawie jeszcze byliśmy na jednym pociągu i z pociągu trafiliśmy w końcu na lotnisko. No i tutaj czekaliśmy gdzieś tak do trzeciej godziny. W ogóle nie spałam. Tutaj musiałam się pożegnać z nożyczkami, bo nie wiedziałam, czy mnie wpuszczą. I tu już była godzina siódma, ósma, już czekaliśmy na nasz samolot tak długo, takie wyczerpane, ale w końcu udało się wsiąść. I jesteśmy.
O. To łazienka. Kibel. Tyle.
I jeszcze mam dla Was widok z okna nocą. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!